Jest środek nocy, a my na plantacji. To jest nienormalne, to musi być pasja. <laughs> Chcemy za wszelką cenę pokazać, jak szybko rozwija się ten liść. Te kwiaty monstery po prostu nas pożerają z całą plantacją. Państwo niech nie będą absolutnie w niepokoju, bo wkładamy dużo wysiłku i zaangażowania i środków, żeby uczynić warunki jak najbardziej zbliżone tropikalnym. W zasadzie to są takie same, a nie zbliżone. Dlatego one tak szybko rosną. Wracamy do ocaleńca. Jest ocaleniec. No, ostrość. Oj, oj, oj. Powiedzmy, że jest prawie ostrość. Ocaleniec tutaj ma, ma chęć zaznania światła, tylko że nie w tą stronę się pręży. Okno jest z drugiej strony. No ale urósł. Znacznie urósł. I wygląda, że będzie cały biały. Czyli nie do końca dobrze. Biały to słaby. Kwiaty tropików. Pozdrawiamy Państwa serdecznie.